Halo dupsko, czatki, czatełki. Jak tam, co tam? Jak się macie, jak się bawicie? Dzisiaj gramy w House Flippera. Nigdy nie grałam w tę grę. Nie wiem, o co chodzi w tej grze. I właściwie nie wiem, dlaczego ją w ogóle odpaliłam. <laughs> Prawda jest taka, że od dłuższego czasu pisaliście: Młociu, zagraj w House Flippera. To gramy. <laughs> Tak bardzo mniej więcej. Tam będę grać w grę, a co to za gra?
Będę grał w grę.
House Flipper. A w co się w niej robi, nie mam bladego pojęcia, ale będę grać. Nowa gra. O kurwa, jak u mnie w pokoju. <laughs> Trzeba w sypialni dać telewizor. <laughs> A na przykład kurwa posprzątać? <laughs> A, po co tam sprzątać?
Po co telewizor, jak jest laptop?
Na razie jednak musisz się zadowolić tą ruderą, którą możesz nazywać swoim biurem oraz laptopem będącym w centrum dowodzenia. Już coś brzydko powiedziałam. Ja pierdziulam!
No to funkcjonalna kawalerka w centrum miasta, bardzo przytulna, 2,5 tysiąca plus rachunki, tak?
Czuję się, jakbym wróciła do Warszawowa. Naprawdę, w Warszawowie mieliśmy dokładnie takie warunki. Naciśnij, aby to wyrzucić. A to mogę wyrzucić? A to pff. Ale też mi... Wyrzuć! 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 O, proszę. A nie mogę, mogę na zewnątrz, proszę. A ja chcę taką wycieraczkę z napisem Go away. Mogę? Ja pierdzielę. Słuchaj, tych tutaj są jeszcze resztki, to dałoby się z tego jakiegoś takiego wegańskiego sneakersa <laughs> uklepać. I by było. Strobol! Ale będzie jazda! Umc, umc. Dobra, już skończyłam. <laughs>
Ale masz piłę mechaniczną.
Gdzie? Mam! Przytrzymaj, aby podnieść.
<laughs>
To idę zobaczyć, co sąsiedzi o tym sądzą. Panie sąsiad, co pan uważa? Nie mogę. Kartoniki. Będę na Hankę polować. Patrz, mogę wyrównać. Dalej jest brzydki i obrzygany, ale teraz przynajmniej równo. <gasps> Młotecek! Juhu! Dobra, to co rozwalamy? Hupsz, hupsz. Jak ja mam tym? Mogę obracać. To ugotujemy młoteczek na obiad. O matko, kto obsrał kibel? Ale przynajmniej ja sobie wezmę i lustro równo powieszę. O, teraz jest równo. Czyszczenie nie jest dostępne. Ja pierdolę, jeszcze w tym powinny być takie stare, skiśniałe muchy, takie suszone. <laughs> Jak chipsy. Sandra Żur. <laughs> Pozdrawiamy żonę Purpose'a. Były wyniósł mi z domu kaloryfer. <laughs> To się trzeba uważać, z kim się umawia.
Bo może zimna suka była i potrzebował trochę ciepła.
<laughs> Może.
<laughs>
Wiem, że mój były w ramach zemsty włamał się do mojego mieszkania, zrobił w środku burdel i wyniósł kaloryfer. No to teraz ten burdel powinnaś przekuć w zacny biznes i odkupisz kaloryfer, proste. Czyli co? Czarna wołga będzie. <laughs>
No i następny e-mail dostaniesz od niego, <laughs> że dziewczyna zdemolowała mis.
Tak. <laughs> Dokładnie, tutaj czaty piszą, że łazienka jak z patoli. W sumie racja.
Dostałaś miotłę. Możesz się poczuć jak prawdziwa kobieta.
Jak czarownica. Co on jej kocie żarcie wywalił na podłogę? Dobra, kartony. <laughs> Okej. Od tej pory masz do dyspozycji tablet. Naciśnij coś tam, aby go wyjąć lub schować. Ale co mam wyjąć lub schować? <laughs> Mój tablet? To zabieram ze sobą. Nie da się. Czemu nie mogę zabrać ze sobą telewizora? Ale oszustwo. Mopem! Mopem szafkę tam. <laughs> Nie wierzę, to działa. <laughs> O bogowie, co ja robię? Chciałabym mieć takiego magicznego mopa. Prawie jak zaczarowany ołówek. I to też zabierę. Ach. A to mogę na zewnątrz? Nie mogę. Jak ja mam wyremontować tak mały dom, jak tu nic nigdzie nie można przestawić? Kaloryfer. Nie ma. <laughs> Tu proszę pitolnąć. Pyk. Działa to działa. Ja, ale ze mnie jest mechanik. Pamiętaj, u siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol. Pływał raz marynarz jeden, który jadał wszystko z pieprzem. Wsypał pieprz do konfitury i do zupy mlecznej. Czemu ja nie mogę tak ruszać tym mopem tak szalenie? A te ściany też się wymyją? Ja chcę takiego magicznego mopa, on jest jak z tyle zakupów mango. Narzygałeś sobie w mieszkaniu i jesteś totalną pierdołą? Użyj naszego parowego mopa, dzięki niemu wszystko będzie błyszczeć, włącznie z twoją dupą. A kiedy już nastanie noc, będziesz mógł go użyć w różnych celach innych. Ja chcę magicznego mopa, co on czyści wszystko. Czajnik im nawet mopem. Patrz, jaki magiczny, to jeszcze w środku piekarnik. Wszyscy nienawidzą czyścić piekarnika. To ja wyczyszczę piekarnik w środku jeszcze moim magicznym mopem i dostanę napiwek. Przez to. Ej, chodźcie im w ogóle wszystko w domu przestawimy. Ja im kuchnię zabiorę. O. <laughs> To tak będzie. Przemeblowałam. To już były nie wejdzie jej do mieszkania. Jak kanapa będzie postawiona. <laughs> Się drzwi nie otworzą. Czekajcie, ja mam plan. Ja pierdzielę, co on tu zrobił. Rzeczywiście były dziwki i koks. Dupa mi się nie mieści. Nie! <laughs> Jak ja mam stąd wyjść teraz? Widzicie, i wracacie zmęczeni z pracy i dups. Dupą na łóżko i od razu już wszystko działa tak jak trzeba. Wracacie i macie, patrzcie, lodóweczkę.
O! I sobie klap, i piweczko z lodóweczki i koniec. Idealnie.
I Aleksander, mogę zostać Dorotą Szelągowską do twojej Katarzyny Dowbor?
Nie wiem, kim obie są, ale możesz. Cokolwiek to znaczy. No i nie lepiej w tej sypialni, jak tak jest postawione? Nowocześnie. Proszę, to jeszcze w sypialni musi być dildo. Proszę. I gruszka do lewatywy. Proszę. Dobra, no to tutaj jest posprzątane. Jeszcze zajrzę do łazienki. O kurwa. <laughs> Ktoś się tu dobrze bawił. To czekajcie, dodam telewizor do sypialni, żeby można było sobie porno normalnie pooglądać kulturalnie. O. Siku mi się zachciało w takim momencie. <laughs>
No to jesteś w kiblu, oto.
To zaraz pójdę.
Zawsze
Tadam! <laughs>
jak do takich gier siadasz, to zawsze jest, chcę zrobić to, nie da się. A to nie da się. A przesunąć nie da się.
No bo nie da się.
A wyjść oknem nie da się. <laughs>
No i pięknie ogarnęłam, patrzcie jak ślicznie. Bądźcie ze mnie dumni. Jestem najlepsza w ten gier. Jeszcze się plecami wezmę o drzewo jak niedźwiedź. Zaznaczę teren, że to ja tu sprzątałam tak ładnie. Czy ja dostałam już pieniądze? Aha, bo to nie tak, popatrz. <laughs> Nie tak się wzięło.
To może u siebie posprzątaj teraz czy coś?
Ja mam przecież ładnie. Przecież tu jest porządnie, odpowiednio. No i ten grzyb na ścianie taki. Ja się pytam, jakiego ja pornola oglądałam, że aż tutaj doleciało. Witam, krótko mówiąc, potrzebujemy zrobić porządek w garażu. Proszę o wyrzucenie wszystkich pudeł i starych śmieci oraz starych opon. Twojego męża rozumiem, że też. Proszę nie zapomnieć również o moim mężu, <laughs> aha, i umyciu okna. A narzędzi to proszę lepiej nie ruszać, mąż nie lubi, jak mu się je przekłada i potem nie może ich znaleźć. Pozdrawiam, Karolina. Czy to przypadkiem nie ty jesteś jej mężem? Czemu się ohajtałeś z Karoliną? W sumie lepiej niż ze mną, więc... <laughs> Pozdrawiamy Moriartiego bardzo serdecznie.
Ładny, stary, zniszczony dom. Po co to ruszać i naprawiać, jak jest dobre i działa?
Dokładnie. Na jeden pokój było stać na okiennicę. A, widzisz, bo tu jest sypialnia, więc oni się tam zamykają, jak oni ten teren ten, ale to przecież ta okiennica nie dostanie, nie zakryje wszystkiego. <gasps> Patrzcie, bąbelek. To otworzymy piekarnik, żeby wiedzieli, żeby bąbelka wsadzić.
<laughs>
Ale patrzcie, mogę wziąć przedmiot i bąbelek będzie oświecony. Taki trochę chudy im wyszedł, ale przynajmniej ma żarówkę.
Tu zlew.
Jaki w ogóle oszust? On mi płacił tylko za kaloryfery. Ja nie będę robić zlewa tutaj. Zlewu.
No to nie zakończysz zlecenia.
Jaki w ogóle Janusz? Ja się nie zgadzam. To mu taki obrzygany chujowy jakiś zamontujemy. Taki o, patrzcie. Jak z toalety publicznej. Proszę, niech ma taki obrzygany. A bo to tak najpierw trzeba. Jak ja tam wsadziłam cokolwiek, że tak widzę teraz?
<laughs>
Co ja cierpię na jakieś płaskogłowie? Nagle się okaże, że młotka wie, jak działają zlewy i potrafiłaby sobie w domu zamontować. No i jest. To jeszcze naszczam do zlewu, bo mi nie zapłacili za ten zlew. Czekajcie, dziecko im wrzucę do zlewu. Kara dla dziecka, bo rodzice chytrusy. Montowany grzejnik duży. W dupie! Wszystko najgorsze mu kupię. Za to, jak mnie potraktował, oszukał mnie. <laughs> Piękny Aleksander.
On płaci w naturze, uciekaj póki jeszcze możesz.
Dobrze. I patrz, jak mam 100% teraz. Masz. Niech ci nakapie deszcz na to. Ja się nie... Bo on mnie oszukał. Tylko się do sufitu da. O! To mu dom spalę, tylko najpierw czujnik przeciwpożarowy zakryję. O. I mu światła dopierdolę wszędzie włączone, żeby mu przyszedł rachunek za prąd. Masz. Chwila. In your face! Zauważyłeś, że używając zakładki Galeria na tablecie możesz wybrać dowolny obraz z dysku i wrzucić go jako plakat i powiesić na ścianie? A to już wiemy, że będziemy gołe baby wieszać. Tą panią tak sobie wezmę, o. Na łóżko, żeby się dobrze flapało do niej. O, proszę bardzo. Nie mogę tak. O, proszę, tu. Będę jej patrzeć w oczy, kiedy będę to robić.
Zrób sobie te ulepszenia, to będziesz mieć nowe narzędzia i szybciej robić różne rzeczy.
<laughs> Trzymaj do 3 płytek lub paneli naraz i kładź je o 25% szybciej. Ja będę glazurnikiem. Glazureczka mucha nie siada. I gipsiarzem. Witam, witam. Moja żona nareszcie zaszła w ciążę. I jesteśmy teraz zabiegani jak nigdy, choć bardzo szczęśliwi. Sam nie mam pojęcia, w co powinienem ręce włożyć. No już na pewno nie w żonę.
<laughs>
<laughs> Bardzo też proszę o przygotowanie pokoju dla dziecka, zakupienie łóżeczka, przewijaka, może jakichś zabawek. To sam se kup, kuźwa. <laughs> Pozdrawiamy. Wybaczcie, to było silniejsze ode mnie. O, ktoś pizzę je.
Mm.
Dawaj pizzę! <laughs> Sąsiedzi będą bardzo szczęśliwi. <laughs> Ale pachnie, no przecież kurde. Luje jedni sami żrą. To pierwsza zabawa dla dziecka walk. Czy tutaj jest pokój dla dziecka? Nie. Tu jest pokój... A nie, przepraszam, przecież to był garaż, a nie pokój dla dziecka. To teraz obalamy mity, czy na rozgrzanym samochodzie można zrobić jajecznicę?
Nie można.
Nie można. Nidrydy. No to idę do Marihuanę mają!
<laughs> Kefir zagłady w pracy jadł pizzę.
Pozdrawiamy Kefira Zagłady, dawaj pizzę. <laughs> Powywalam opony.
Opony to trzeba ładnie do utylizacji, jeszcze trzeba za to zapłacić.
Do lasu wywiozę i będzie, kurde. Proszę cię. Ja jestem porządnym Polakiem. Utylizuję w lesie wszystko. A patrz, tych się nie da.
No bo one są ładne, nowe.
To je weźmiemy też. A patrz, zrobiłam lewitującą oponę.
Lepiej lewitującą niż morderczą.
<laughs> W sumie racja. A ze mnie Houdini jest. <laughs> Moriarty. I tu, i tu jeszcze. No perfekto. Buena, buena. On coś mówił, żeby mu poukładać narzędzia na stole, jeśli dobrze pamiętam. To chwila.
Ktoś tu nie umie w kolizję.
Cii. Bo trzeba podłożyć oponę, żeby narzędziom było mięciutko. O kuźwa.
<laughs> Ktoś tu naprawdę nie umie w kolizję.
On jest psychopatą, patrz jaką ma siekierę ma. Ja wiem, że to jest brzeszczocik, a to jest piła. Mądra jestem?
<laughs> Tak.
Skąd ja wiem takie o młoteczek, to weźmiemy na pamiątkę. Kto tu postawił te rowery, ja pierdolę? A bałaganiarze ludzie! Tak postawią byle gdzie, człowiek się później potyka. To im to położę, o.
W ścianie.
Proszę. Super, bo to jest tajne przejście. Peron 9 i 3/4.
To jeszcze masz jakieś śmieci i okna do wyczyszczenia.
A wszystkie czy tylko w garażu? Bo ja robię tylko to, za co mi płacą.
Chyba w garażu.
A słuchajcie, ja mam pomysł, ale ja mam po prostu mega pomysł. Ta, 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 ta.
Wniesiesz auto do środka?
Tak. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Nie zmieści się. A nie! A. No bo będzie kapać wtedy.
I... Ach, będą mieli niespodziankę. Może pomyślą, że im szafę kupiłam. Dom zostawię otwarty, żeby się przewietrzyło. Tak, ukończ. Ciekawe, jakby się to myło na tablecie graficznym, no, w sumie.
Suko, też byś chciała jak ja w żabce pracować, największy utarg mieć w ciągu dnia, tyle bananów przez dzień przemacać, kolejki nieustannie skracać. Wobec mnie padły oskarżenia, że kupuję sobie wyświetlenia. Ja zaś wolę mleko i fileta, ale wiem, że musisz jakoś wytłumaczyć, że twoja kariera.